Hej, witajcie. <clears throat> Z tej strony Arciks. Dzisiaj chcę wam powiedzieć parę ważnych informacji. Otóż, co się będzie dziać na moim kanale. <clears throat> Pierwsza gra, którą będę <clears throat> nagrywał. Sorry za to moje chrumchanie i tak dalej, ale jestem troszkę przeziębiony. Pierwsza nasza gra to będzie Fallout 3. Myślę, że gra bardzo znana i w ogóle także nie będę o niej za dużo opowiadał. Tu mamy przykładowe zdjęcia. Na przykład takie coś. Także myślę, że będzie ciekawie. Gra nie należy do nowych. No ale <clears throat> postanowiłem sobie ją przejść. To będzie dosyć długie, zagrajmy. <clears throat> Bo Fallout to długa gra. No, <clears throat> także mam nadzieję, że będzie się podobać. Ta gra, tą grę będę wrzucał, nie wiem czy często, czy nie, ale na pewno nie będzie to codziennie. Na spokojnie będę sobie to przechodził. Na spokojnie będzie wrzucał, nie będzie jakiegoś pośpiechu, że codziennie będę siedział po 5-6 godzin, żeby to koniecznie przejść. Tym bardziej, że to nie jest mój jedyny pomysł na granie. Dobra, no teraz następna gra. Kolejna gra, którą mam zamiar nagrywać, to jest FIFA Manager 11. Wyszła już 12, FIFA Manager 12, ale była po angielsku. Niby tam były jakieś spolszczenia do tego, niby coś tam było, ale nie jestem pewny, co tam w końcu z tym było. Dlatego nie kupiłem sobie FIFA Manager 12, tylko zostałem przy 11. Ja bardzo lubię piłkę nożną, bardzo lubię tego typu gry. Nie wiem, czy się to komuś będzie podobać, ale będę grał w to. Ogólnie ja ciągle w to gram. Po prostu podoba mi się ta gra mniej czy więcej, dlatego sobie postanowiłem po prostu nagrać. Będziecie oglądać, fajnie, nie? Oczywiście do niczego nie zmuszam, chociaż wiem, że na pewno ta gra nie będzie się cieszyła jakimś wielkim zainteresowaniem, ale myślę, że ci, co lubią tego typu gry, może im zaciekawi ich to, no zaciekawi ich to po prostu. Okej, teraz myślę, że najciekawsze, co chyba się spodoba największej liczbie osób, i to zdecydowanie najczęściej będę wrzucał, Battlefield 3. Tutaj troszkę więcej się rozgadam. Otóż zrobię takie małe sobie porównanie Battlefielda dwójki i Call of Duty Modern Warfare 2. Oczywiście ta walka jest tam, czy to Battlefield jest lepszy, czy Modern i tak dalej, i tak dalej. W moim przekonaniu, jeśli chodzi, tutaj mówię teraz o Battlefieldzie dwójce i Modernie dwójce, grałem i w to, i w to i zdecydowanie górą moim zdaniem tam był Modern. Bardziej mi się podobał, wszystko było fajniejsze i kampania mnie bardziej wciągnęła w Modernie, i multiplayer, i dosłownie wszystko. <clears throat> Teraz, jeśli chodzi o Moderna trójkę, na moim kanale jest póki co chyba tylko jeden filmik z tego. Po prostu ta gra, nie wiem, nie spodobała mi się. Kampania była naprawdę nudna. Multiplayer wcale nie ma jakichś ciekawych map, tak jak było to w dwójce. Oczywiście to jest kwestia gustu i tak dalej, ale mi się ewidentnie bardziej podobały mapki z dwójki. Tak samo kampania. Ciągle ten Makarow, Makarow, zabijanie tego Makarowa. Co już się po prostu zrobiło nudne. Dlatego no, nie przekonał mnie Modern Warfare 3. Więc mam nadzieję, że Battlefield mnie zaskoczy na plus. Grałem oczywiście w Moderna trójkę. Jak już mówiłem, nie za bardzo mi się podoba. I patrzyłem różne gameplaye i tak dalej. Szczególnie tutaj chodzi mi o Roka i Roya. Jeśli chodzi o Battlefield 3, jak tam sobie ze sobą pykali. Szczerze mówiąc, bardziej mi się chciało oglądać, jak oni w to grają, niż jak ja miałbym grać w Moderna trójkę. Ojej. Dlatego postanowiłem kupić sobie Battlefielda trójkę. Na dzień dzisiejszy jeszcze tego nie mam. <laughs> Ale za jutro albo pojutrze wybiorę się w końcu do sklepu i go po prostu kupię. Fallout to oczywiście będę grał sam. Fifth Manager oczywiście też. A w Battlefielda trójkę postaram się zgarnąć Migdusa, znanego z gry Left 4 Dead 2, Gabcia, również znanego z Left 4 Dead 2 i może jeszcze kogoś tam się zgarnie, się zobaczy. No i to chyba byłoby na tyle, co miałem wam do powiedzenia. Mam nadzieję, że moje propozycje będą się wam podobać.
Czy tak będzie, czy tak nie będzie, nie wiem. Dlatego jeśli macie może jeszcze jakieś inne propozycje na zagrania gry, napiszcie w komentarzu. Może postaram się pomyśleć, może zrobię właśnie, zagrajmy z tej gry, na którą mi tam napiszecie. Albo po prostu was wyśmieję, co mi tutaj proponujecie za gówna. Ale oczywiście, jeśli możecie, to napiszcie. No i to było na tyle, także dzięki i cześć.